Halo, jest tu kto? Za paliwo chciałem zapłacić, śpieszę się, halo!
Spokojnie, gaz tankuję, poczekaj, gość.
Ta wcześniej robił cztery hot dogi, dwie kawy, co jeszcze? Kibelek sprzątał?
Dzień dobry.
Ej, to jest stacja czy restauracja?
Proszę pana, nasza stacja świadczy również usługi gastronomiczne, tak? No.
Chcę zapłacić za paliwo.
A co, spieszy się panu?
Tak, tak.
No dobrze. Kawę pan sobie życzy?
Nie.
To może hot doga. Z kawą taniej.
Ale grubiej, nie chcę. Chcę zapłacić.
Ma pan kartę na punkty?
Nie mam.
To może wyrobić.
Się z koniem na łby pozamieniałeś? Nie rozumiesz, co mówię do ciebie?
Nie, z kolegą, wie pan, bo kolega chciał mieć dzisiaj wolne.
A, super, chcę zapłacić.
O, bardzo mi przykro, e, komputer się zawiesił, muszę zresetować.
No jak to komputer się zawiesił, człowieku? Wy barany tu pracujecie czy nie? Chcę zapłacić, kupiłem, moje jest.
Dobrze, spokojnie, już pana kasuję, już, już, już.
No. Ile tam?
Życzy pan sobie płyn do spryskiwaczy?
No nie chcę żadnego płynu do spryskiwaczy! Chcę zapłacić za paliwo, jest moje, kupiłem, co?
E, halo, przepraszam. Czy ja, czy ja mam tu coś za uchem? Tu, tu.
Gdzie? Nie.
No widzi pan, nie mam aparatu słuchowego, nie trzeba drzeć ryja.
Gnoju! Gnoju, masz przesrane teraz. I tyle.
Chciałem panu przypomnieć, że tu jest monitoring. dwieście siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. O, e, mogę być winny grosik?
Nie. Mam nagle wciul czasu. Nie.
Dobrze, proszę pana, ja mam jeszcze więcej, pójdę na następną stację rozmienić.
Nie. Nie no, żartowałem, debilu! Wsadź se ten grosik.
Dziękuję. A życzy pan sobie paragon czy faktura?
Nic sobie nie życzę. Zapamiętam sobie ciebie. Gabryś.
Tak.
Maryś. A, Maryś.
<laughs> Oj, co tam, Zdzichu?
Patrz, ta Zielińska to ma warunki, kurde. Zalałbyś pod korek, co?
Bo ja wiem, na czym ona jeździ.
Jak ty nic nie rozumiesz, ej.
Zalałem pod korek na dwójce.
A, ksiądz wie, o co chodzi.
O.
No.
<laughs>
Słucham?
A nic nie tłumaczę koledze, że kropidło jest po to, żeby go używać.
Święta racja, święta racja.
No, widzę, że dzisiaj tankowanie do pełna, jak to w niedzielę, niezły utarg.
Maryś, ty mnie tu nie zagaduj, ostatnio u was paliwo chrzczone było.
A jeździłby ksiądz na niechrzczonym?
A ciebie to w kościele dawno nie widziałem. Dzwonów nie słyszałeś?
Słyszałem, tylko siedzę tutaj i ludziom paliwo tankuję, żeby do księdza na mszę dojechali.
A nie pamiętasz, żeby Dzień Święty święcić?
O, właśnie mi ksiądz przypomniał.
Co?
Nieczynne.
Ale Maryś, skasuj mnie chociaż, no!
Idę dzień święty święcić.
Maryś, ale Jezus nawet w szabas uzdrawiał, no! Przecież każdy niesie swój krzyż.
No, to ja biorę swój i idę.
Gdzie idziesz?
Gaz tankować nie słyszał ksiądz dzwonka?
A.
Ksiądz, ksiądz patrzy.
Co?
Nergal się ochrzcił.
Co?
A nie, chrzestnym będzie.
Staranie.
Gleba, kasa, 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 gleba, kasa!
Nik nikogo nie ma, gościu.
Ka! Gdzie jest najbliższa stacja?
Trzy kilometry dalej.
Ale tam nie ma hot dogów.
A po co ci hot dogi?
Bo z hot dogów jest kasa, kasa. Kasa, kasa.
Dobra, dwadzieścia kilometrów w tamtą stronę jest duża stacja. Bezobsługowa!
Tu by się przydał jakiś egzorcysta, no.
Chyba go Nergal opętał.
O, he, wszyscy dzisiaj biegają, ruch jak w Rzymie. <laughs>
Maryś, uratowałem ci interes i być może nawet życie.
Co?
<laughs> Się odezwał Harry Potter. <laughs> Nawet tej swojej księgi czarów nie zdążył otworzyć.
A.
Skasuj mnie, bo nie mam czasu.
Dobra, ma ksiądz kartę na punkty?
Nie mam.
A szkoda, bo by był kubek z papieżem, tym prawdziwym. To może jakiś yy, napój energetyczny.
Maryś, po pierwsze nie chcę żadnego napoju, po drugie nie chcę kawy, po trzecie nie chcę hot doga, po czwarte nie zbieram punktów.
Po dziesiąte ani żadnej rzeczy, która jego jest.
Ile tego jest?
Amen. dwieście trzydzieści trzy dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięć. Co to jest?
Taca.
No właśnie, widzę. I co, całą zmianę mam to liczyć?
Maryś, ale nie wierzysz mi?
Nie, no ja księdzu wierzę, tylko szef mało wierzący i... No każe przeliczać, no co ja mogę, no.
Dobrze.
A, a propos, o, szef kazał zapytać, bo nową stację będzie otwierał, ile to pokropienie kosztuje.
Tak? Hmm? Co łaska?
No a za ile ksiądz łaskę robi?
Zależy komu.
A. Czyli jak mu powiem, że dwadzieścia złotych, to będzie dobrze.
Maryś, ciebie chyba Bóg opuścił.
No dobra, tak jak myślałem, dwa tysiące.
Maryś, ty za niedługo z Hanką żenić się będziesz, tak?
Tak.
Będziesz potrzebować karteczki ze spowiedzi, tak?
Tak.
To niech... Nie dostaniesz, zapomnij.
A te prezerwatywy księdzu to do rachunku doliczy.